Cześć, Artur Brzychcy, Loża Dżentelmenów. W dzisiejszym odcinku wrócimy do destylarni, o której już niejednokrotnie mówiliśmy. Destylarnia Ardbeg, czyli potwór z Islay, najbardziej torfowa ze wszystkich seryjnie produkowanych whisky w Szkocji. Whisky znana, lubiana, wyznawana przez wielu lub znienawidzona przez tych, którzy po prostu nie lubią whisky torfowych. Ardbeg, destylarnia, która co roku wypuszcza limitowane serie, które rozchodzą się po prostu tak, w 3 sekundy ich nie ma. Potem na aukcjach są jakieś szalone ceny za te butelki, flipowanie i cuda na kiju, i coraz więcej takich rzeczy się wokół Ardbega dzieje. Na szczęście Ardbeg też ma core range, czyli te swoje podstawowe butle, które są naprawdę świetne i warto zawsze po nie sięgać i one są w miarę normalnych pieniążkach względem tego, co w ogóle dzieje się na rynku whisky. Dzisiaj, słuchajcie, zajmiemy się butelką Ardbega Uigeadail. Uigeadail, właśnie teraz do mnie dotarło, że nie mam pojęcia, <laughs> skąd się wzięła nazwa, ale mniejsza o to, sprawdzę i później w podpisach dopiszę. Natomiast destylarnia założona w 1815 roku przez ród MacDougalowie, przepraszam, MacDougalowie. Wiem, że w którymś odcinku źle wymówiłem to nazwisko, w związku z tym bardzo za to przepraszam, szczególnie potomków tego rodu, jeżeli jeszcze jacyś są, bo ta pierwsza linia, ta główna linia gaśnie w latach 70. XX wieku, a potem destylarnia trafia w ręce blendera, finalnie prawie, znaczy finalnie destylarnia jest zamknięta i wydaje się, że już jest po niej, wszyscy spisują ją na stratę, aż tu pojawia się Glenmorangie, całe na biało, kupuje destylarnię, przynosi walizki pieniędzy na to, na restaurację destylarni i na promocję, co jeszcze ważniejsze. Słuchajcie, ale wróćmy do butelki Ardbeg Uigeadail, moc 54,2, czyli jest naprawdę, naprawdę poważnie.
W środku mamy beczki po bourbonie i po sherry. Co ciekawe, Ardbeg w ogóle nie finiszuje whisky. Nie finiszuje. Część leży w beczkach po bourbonie, część leży w beczkach po sherry i po prostu następuje mariaż tych beczek przed butelkowaniem. W związku z tym troszeczkę inaczej niż chociażby w Glenmorangie, gdzie finiszowanie rządzi, bo to jest ten konik Billa Lumsdena. Lumsden oczywiście ma wpływ na destylarnię Ardbega, ale jeszcze do niedawna tak naprawdę Michael Heads w tej destylarni rządził potężnie i to on ustalał. No teraz jest już jego następca, a na cześć odchodzącego Michaela Headsa wychodził Ardbeg. Przypominam, całkiem niedawno też jeden z nasów leżakowany w beczkach po rumie. No dobra, słuchajcie, próbujemy bardzo fajnej whisky. Piłem ją nieraz, myślę, że wy też, ale warto do niej wrócić. Jeszcze raz powtórzę słowa Staszka Domina, brand ambasadora Ardbega. Jeżeli chcecie podejść do picia Ardbega, ale tak bardziej degustacyjnie, to postawcie przynajmniej 3 Ardbegi koło siebie, żeby zobaczyć różnicę na beczkach, bo faktycznie jest to wtedy fascynujące. Całkiem niedawno Staszek robił w klubie Loży Dżentelmenów taką degustację i faktycznie zestawienie Ardbegów obok siebie naprawdę robi wrażenie. Ja przez lata piłem Ardbegi, ale nigdy nie na degustacji. Nigdy nie brałem udziału w degustacji Ardbega. Dopiero chyba w tym roku, 2023, próbowałem w czasie degustacji Ardbegów i nagle się okazało, że faktycznie tam są rzeczy niebywałe, dlatego nakręcony w tym roku na Ardbegi opowiadam Wam właśnie o tej marce. No dobra, słuchajcie, co tu się dzieje? Biorę kieliszek, i już opowiadam. Słuchajcie, w ogóle nos jest niesamowity, bo on jest bardzo leśny. Leśny, znowu mamy mech, mokry las, mokrą ściółkę, ale to jest dla mnie taki zapach Bieszczad trochę, dlatego że idziemy przez ten las. Pachnie jeżyną, pachnie maliną, pachnie mchem, a w oddali oczywiście wypalacze węgla drzewnego działają i snuje się ten zapach wypalonego węgla, wysnuje się po lesie. I dla mnie to jest bardzo bieszczadzka whisky i zresztą ubóstwiam ją w Bieszczady zabierać. Zresztą mam taki kubek metalowy z napisem Ardbeg, ciemny kubek z napisem Ardbeg, wiadomo, z niego smakuje najlepiej.
Natomiast w tej whisky jest jeszcze taki zapach, że chciałbym kiedyś pojechać z takim wielkoludem, słuchajcie, z wąsem. Facet wygląda paskudnie, charakter ma jeszcze gorszy, ale i tak go ubóstwiam. Trollu, pozdrowienia dla ciebie. Jeden z lepszych gości robiących noże w tym kraju. I to jest facet z bardzo fajnym poczuciem humoru, bardzo inteligentny, pomimo tego, że zgrywa matoła za wszelką cenę. Natomiast facet ma gigantyczną wiedzę na temat whisky, bardzo whisky lubi, szczególnie whisky torfowe. Natomiast on przede wszystkim mi się kojarzy z tym, żeby właśnie wziąć kawał majchra ze sobą, pójść do lasu i tam, jeżeli nawet nie upolować, to przynajmniej przyrządzić sobie jakąś fajną potrawę. No i przede wszystkim trollu, wiadomo, trollski kawał to musi być kawał mięcha. I tutaj pachnie, słuchajcie, też stekiem. Stek taki średnio wypieczony, ale z dużą ilością pieprzu, z dużą ilością przypraw, tymianek, oregano na tym jest i to jest wszystko w tym kieliszku. Dlatego, trollu, błagam cię, przyjadę do ciebie, weźmiemy kawał mięcha, pójdziemy tam wokół ciebie jest mnóstwo lasów, znajdziemy jakieś bezpieczne miejsce, żeby nie zapruszyć ognia, zrobimy ognicho, napijemy się Ardbega i zjemy do tego steka. Musisz to dla mnie zrobić. Słuchajcie, przepraszam za tą prywatę, wasze zdrówko, próbujmy tego Ardbega. W ogóle niesamowite jest to połączenie tego intensywnego dymu Ardbega i sherry. Dlatego, że one nie wychodzi w sposób ewidentny. Nie to, że rodzyneczki, daktylki i kakałko i czekolada, tylko właśnie jeżyna, tylko właśnie malina. Jest słodko w buzi, ale właśnie tak od takich owoców, ale od razu dostajecie też porcję ziemi, dostajecie od razu porcję wilgoci, mchu, dostajecie potężną dawkę tego dymu, węgla drzewnego, skórka pieczona z ogniska. To wszystko jest w buzi, plus ten pieprz, plus pikanteria, rozgrzewający, bardzo potężny dym na whisky, pomimo tego, że ten dym tam cały czas się snuje. My cały czas wiemy, że ona jest bardzo dymna, czujemy to, ale wszystkie smaki, które nam wychodzą na pierwsze wrażenie, to w ogóle nie jest dym. To jest właśnie wszystko to dookoła. Bardzo, mówię, bieszczadzko-leśna whisky, trollu, jedziemy. Wasze zdrowie, a mam nadzieję, że spotkamy się przy ognisku z tą whisky, zajadając dobrego steka. Dzięki, pozdrawiam Was i do zobaczenia.